Pozdro dla Szoka. Zajebiemy tłoka. Na pasterce. Ek! Wow, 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 wow.
A B S Flex.
Wow. Walczymy se kurwa na noże! Niech ktoś mi kurwa pomoże! Pierdolę policję! Jebać wasze suki i jakąś milicję!
Jebać.
Robię U K drill. Pierdolę jakiś Meek Mill.
Jebać.
Wow. Wjeżdżam jak dwadzieścia jeden Savage. Mówię bon voyage. Wow. Suko, nie oddaj za zrzut! To będzie w naturze, będzie lizany fiut. Robię brytyjskie rapsy. Gdzie są moje tiokodinowe tapsy? Gdzie jest jakiś kokon? Walę, mówię spoko.
Ej, ej, Majki wali, mówi spoko. Ziomki tutaj biorą rzut na loko. Potem mówią do ziomeczku spoko. Oddam ci i siano, jak matka mi zrobi przelew. Ej, mój kurwa przelew leci pięć dni. Ej, a ty kurwa robisz tu kwit mik mik. Ej, Wojtyła w końcu jest na jebanej trapówie. A twój ziom kurwa leży se najebany. Ej, najebany kurwa jakieś tutaj jakieś damy. Ej, damy to chyba tobie tylko rzut na plecy. Ej, spłacasz się pół roku. Później mówisz, Wojtyła jest w szoku. Ej, na nadgarstku mam sobie dziszoka. Podbija tutaj jakaś foka. Sobie na nadgarstku mam te dziszoka. Ej, na dziszoka mam dziszoka. Ej, znaczek Mercedesa jest na klacie. Twój ziomek tutaj biega se po brzuszyczką na sąsiadkach. Ej, ej. Sobie Majki tutaj wjechał i porozpierdalał. Ja tylko dobijam szmaty do ruchania. Ej, pozdrawiam mojego brata. Pamiętaj kurwa. Trzymaj się mordo, nie wytrzymaj ty kurwy jebanej! Pamiętaj kurwa, że każdego rozjebiesz w tym wojsku. Szokasy są najlepszy kurwa na tym pionku. Szokasy tylko górą. Ja pierdolę. Jak wrócisz, razem wydupcymy Ole. Ej, dupconko i jebanko.
Jebanko.
Twoja suka mówi chodź na to. Ej, chciałaby obciągnąć mi mojego fiuta. Ja jej pokazuję tylko kurwa podeszwę buta. Mówię, że to są jakieś kurwa Air Force One. Twój stary już kurwa ma przed zawał. Myszka tu za pięć złotych. Za tyle twoja suka ściągna swe galoty.
Trap House Mob.